Siemanko, zagrajmy w Minecrafta. Jest to pierwszy odcinek z Minecrafta tego typu. Jest to, jak możecie się domyślić, jest to wyspa, czyli Skyblock. Lecz nie jest to taki Skyblock, że Skyblock, że gram sobie na samemu. Tutaj naokoło są mnie wyspy. Te wyspy są innych graczy, do nich nie mogę podejść na od-, odległość. Dość, no nie mogę po prostu do nich dojść. Tutaj mam takie itemki, na spawnie wpisząc spawn, y, możemy dojść do... Y, tutaj włączę wam czat. Y, możemy dojść na... Y, y, tak. Y, możemy dojść do... Y, nawet... No możemy po prostu... Tam mamy zadania, ale się pomieszałem. Y, tam mamy po prostu zadania, no i tam możemy je wykonywać. Więc y, dobrze. Więc no zacznę jak to powinno się, czyli od ścięcia drzewa. Okej. Mm, tutaj jest też taka opcja, że można dodawać różnych graczy do wyspy. Mm. A zastanowię się, czy z kimś będę tutaj grał. Jeżeli jakiś mój znajomy będzie miał ochotę i będzie miał chęci, no to zapraszam. Okej. Jest, jest sadzonka, jest dobrze. Czyli jeżeli mamy sadzonkę, to jest dobrze, możemy... A, mamy tutaj jeszcze jedną sadzonkę, jakby czasem nie wypadło. Dobra, to możemy ten... Dobra, przydałoby się nam zrobić generator cobblestone'a. Mam jeden taki fajny projekt, jak go zrobić. Możliwe, że ktoś z was już go gdzieś widział. Jest on dość, dość ciekawy po prostu. Trzeba też uważać, żeby nie spalić, no, no nie zepsuć po prostu tego. Dobra. Ok, czyli trzeba zrobić na wysokość cztery. Raz, dwa. Czy ja dobrze to robię? Raz, dwa, trzy, cztery. No. Trzy. Braknie mi. Muszę sobie więcej tego wykopać. Dirtu. Muszę dbać o to, aby dirt mi nie spadł. Znaczy tutaj też jest taka funkcja sklepu. Można dokupić rzeczy, lecz one są dość drogie, no i trzeba też yy, po prostu je gdzieś robić, żeby potem mieć kasę. Okej. Mm. Nie wiem, czy dobrze ja to robię. Są trzy. Tak, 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 tak. Tak. Mhm. Tutaj musimy tak to zrobić, obstawić. Dobra, tutaj mamy więcej tego mm, dirtu. Tutaj sobie zostawię dojście.
Okej. Dobra, tędy. Potem to się jakoś ładniej zrobi, ale póki co może być. I co musimy zrobić? Musimy tutaj wykopać to jeszcze o jeden głębiej, jeżeli dobrze, dobrze, nie, na pewno źle. Jeżeli dobrze kombinuję. A, jeszcze o tym nie można zapomnieć. I na razie wylejmy lawę i niech ona sobie spłynie. Aha, nie, dobrze, dobrze, dobrze miałam. Tutaj chyba la wodę trzeba wlać. Jeżeli bardzo dobrze to pamiętam. I tutaj trzeba zniszczyć dirt. Tak, i powstał nam właśnie generator. No, wygląda on dość fajnie. Taki dość spory jest. Potem będę go minimalizował. Znaczy, już mógłbym go w zasadzie zminimalizować, bo są sposoby, co mniej się wykorzystuje surowców, ale tak dość fajnie wygląda i myślę, że jest taki ciekawszy i nie da się chyba w nim spalić, yy, zepsuć lawy. To jest bardzo ważne. Więc dobra, ja tylko sobie zrobię mm, kilka takich podstawowych. Mm, ja teraz mam leciutkie lagi na tym serwerze, ponieważ jest full. Oczywiście wszystko, co potrzebne, jest w opisie. Oj, oj, oj. Dobra. Tutaj się wstaje, no i tutaj się po prostu kopię. Dobra, mamy trzy, to starczy. Okej, tutaj sobie jeszcze to zniszczę. Czy wypadło coś, nie wypadło. Ym, będę robił sobie taką platformę. Platformę. Yy, coś w dół po prostu i tam będę się rozbudowywał jeszcze bardziej. Lecz póki co przydałoby się zrobić zbiornik na niekończące się źródełko wody. Więc wykopię sobie, potrzebuję dokładnie sześć, co ja mówię, dziesięć. dziesięć, ponieważ tam nie ma krawędzi, więc dziesięć. Mam nadzieję, że szybko mi to się uda wykopać. Jeszcze tutaj zrobię taki mały eksperymencik. Dobra. No nie, tutaj muszę wtedy zrobić, jeżeli tak chcę zrobić, zrobić najlepiej drabinkę. Nie, jeszcze muszę. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Okej. Kurczę, no spory lag.
Dobra. No nie wytrzymam zaraz. Mm. Serwer jest na słabej maszynie, więc to wszystko przez to. Okej. I tutaj stawiamy drabinkę. I tu stawiamy drugą. Teraz można kopać tak, nie puszczając po prostu przycisku. Dobra. Okej, okej. Więc dobra, póki co myślę, że jeszcze jedno yy, wystarczy. Ja sobie do następnego odcinka tego nakopię troszkę, żeby was nie przynudzać. Po prostu. I jak to ma wyglądać? Będzie to wyglądało następująco. Tak, tak, tak. Kurczę, nie tak. Sorki, resorki. Tutaj. Dobra, jeszcze trzy, jeszcze trzy. Jeszcze dwa, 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 dwa. Jeszcze jeden. Dobra, baby, baby, baby. Wow, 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 wow. I tu mogę zrobić chyba tak. Dobra, bo mamy dwa kub... O, można kubełki stakować. Puste. Nie wiedziałem. Mhm. To wylejmy jedno tu, a drugie tam. I czy to się rozleje? Znaczy ja teraz mam lagi, to chyba się powinno rozlać. A gdybym zniszczył to i zrobił w tym miejscu.
Dobra, dobra, lagi, lagi, jak sto pięćdziesiąt. Udorbuje się to? Chyba tak, ale na wszelki wypadek wezmę jeszcze. Udorbuje się, będzie się udorbywać. Dobra, mamy dwa kubełki, tamten został. A więc dobra, to w zasadzie tyle. To był taki króciuteńki y, filmik. Po prostu, żeby coś było, bo jak widzieliście już w tamtym audiologu, no mam spore problem-, problemy. I żeby po prostu nie było, że nic nie kręcę, no to coś tutaj też będzie. Więc dobra, ja sobie nakopię cobblestone'a, troszeczkę tutaj może to przebuduję, może będę miał już jakiś konkretniejszy plan, co zrobić. A więc dobrze. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć. What?